Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. T-44 Medium 8 tieru radziecki. Dlatego chciałbym go pokazać meczyk tym czołgiem, ponieważ jeszcze pod koniec filmiku pokażę, prawdopodobnie od 1 listopada będzie wierzchołek drzewka właśnie dążącego do obiekta 140, czyli ten czołg będzie tańszy, tak samo jak T-54, jak i również obiekt 140. A więc T-44 na rzece Perłowej, a prowadzi ten czołg Lizak210 z klanu PMHCA. Cześć!
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tendencyjne zazwyczaj na początku pytanie zadaję, dlaczego akurat taki nick wybrali w tej grze, więc dlaczego jesteś Lizakiem 210?
Znaczy, to dość taka historia stara, bo kiedyś, dawien dawna, jak jeszcze grałem w Metina 2, przynajmniej zaczynałem, to było z 10 lat temu, to wymyślając nick, nie miałem w sumie pomysłu i jadłem lizaka, na którym była cena 2 zł 10 groszy, więc pisałem lizak 210 i w sumie tak to wyszło.
I tak zostało. Okej. <clears throat> To już wiemy, dlaczego Lizak 210. Rzeka Perłowa, czyli mapka, gdzie dużo czołgów pcha się właśnie na środek, niektóre czołgi pchają się w lewo, niektóre w prawo. Jak chciałeś tu zagrać i dlaczego?
Znaczy, patrząc na początku na szansę na wygraną się załamałem, bo to nie była już pierwsza bitwa właśnie z tyloma procentami, poniżej 30. Więc postanowiłem w sumie, zwłaszcza że mnie wyrzuciło dosyć dobrze, to na tę krzyżówkę pojechać i coś tam powalczyć, pobić właśnie to, co tam czołgi na most jadą. Miałem nadzieję, że ciężkie złapię, ale niestety się prześliznęły szybciej.
Czyli zazwyczaj jak się widzi taki matchmaking, to gracze piszą what the fuck, only tyle procent na zwycięstwo, przejebane, Wargaming daje dupy i tak dalej. Ale ty oczywiście nie przejmowałeś się tym i robiłeś swoje. Czyli na początku przejechałeś przez środek, aby zobaczyć, kto przejeżdża na prawą stronę. No i tu ci się właśnie zdarzyło walczyć z E3. Oczywiście tym medem. Okej, słuchaj, dobra, to teraz coś na temat tego czołgu. Bo ty nim już nie zauważyłeś tego kamienia.
Znaczy nie, troszeczkę mi ścięło.
Tym czołgiem już sporo grasz. Dlaczego jeszcze nie kupiłeś sobie T-54?
No bo właśnie czekam teraz na promocję, też priorytetem nie był aż takim, żeby sobie wyekspić te czołgi, miałem inne.
Mhm.
Chciałem właśnie sobie te 30 wcześniej tam dobić do jakiejś dziewiątki następnej, do Tigera. No jak zacząłem, że będzie właśnie ten wierzchołek drzewa, to postanowiłem go zrobić jakoś tak w miarę szybko, żeby sobie kupić na promocji te T-54.
No ja ci powiem, że oczywiście ja na samym początku robiłem drzewko medów radzieckich, to było 3 lata temu, czy ponad 3 lata temu. I kiedyś na początku czołg T-44 to on był nazywany zapalniczką, albo inaczej, no nie wiem, nazywali go bardzo dziwnie z powodu tego, że gdziekolwiek się w niego nie strzeliło, on wybuchał. Po prostu z przodu wybuchał, z tyłu wybuchał, w wieży wybuchał. Po prostu później dopiero po pewnym patchu zmniejszyli mu to. Jak jest teraz z tym czołgiem?
Nie wiem, no, ja jakoś nie doświadczyłem tego.
Czy on... Aha, czyli pod wpływem tych patchy już przestał tak wybuchać.
Przynajmniej jak ja grałem.
Czyli jakim czołgiem jest w tej chwili? Jakbyś mógł powiedzieć o jego zaletach, wadach, czy on po prostu jest taki wypośrodkowany, nie ma za dużo zalet i wad, ale jest taki średni. Jak uważasz, jakim czołgiem jest T-44?
Na pewno ja uważam, że jest bardzo dobrze zbalansowany. No, jedyna wada, która jednak mnie trochę przeszkadza, to jego penetracja na pociskach podstawowych, bo jednak jak często dosyć rzucam matchmakingu na 10 tiery, a tam no niestety 175 mm kuleje, nawet 235 na złocie często nie wystarczy.
Mhm.
Tak to mobilny pancerz, naprawdę kadłuba jest zadowalający, 90 mm pod takim kątem to potrafi odbić naprawdę dużo pocisków. Wieża też dosyć mała, taka kropelka, dosyć obła, więc odbija sporo.
Mhm.
No żwawy, mobilny
I ładny.
i ładny. <laughs> Estetycznie też dość dobry.
No. Słuchaj, bo tak naprawdę on posiada dwie lufki do wyboru 100 mm, ale ma też jedną 122. Czy próbowałeś już walczyć tym czołgiem z działem wolno przeładującym, słabo celującym, ale z pieprznięciem 390?
Nie no, nie odważyłem się, bo jednak to ma być med, to ma mieć w miarę przeładowanie. No tutaj widać 6,83 mi ładował na tym dziale, to już tylko nie miałem praktycznie bij. A no na tamtym ładował mi 16,4, z tego co patrzyłem przynajmniej na tym tank inspektorze, więc nawet nie chciałem po prostu. Bo jednak med ma mieć penetracja ta sama, jednak chciałem strzelać i trafiać coś, a nie tylko tam odbić się od czegoś albo w ogóle, żeby poleciało w kosmos.
Mhm.
No właśnie, posiadacze czołgu T-34 przez 3 właśnie wiedzą, że 122 nie nadaje się na meda, przynajmniej ósmotierowego. No i co? Siódmy kill i pierwszy goldowy pocisk. Ale już szybko zamieniłeś na normalne.
No nie wiedziałem, co tu jeszcze może wyjechać z tym.
My tu gadu gadu, a ty już 5000 obrażeń.
No, na tym działku właśnie z tym przeładowaniem dosyć szybko takie obrażenia idzie zrobić.
No, no, no. Z tym, że jeszcze nic nie wiadomo, bo jak widać dwa niszczyciele czołgów zostały na kapie, w tym dosyć skuteczny czołg jak Tiger 8-8. I co tu planowałeś?
No to planowałem, no tu mi troszeczkę ścięło, bo oczywiście mój antywirus postanowił mi przeszkodzić i wywalić mnie do pulpitu. No nie, no postanowiłem pod kapa podjechać, objechać ich tam naokoło, może bym trafił akurat, żeby oni jechali do nas na bazę. To bym ich od tyłu złapał. No ale los chciał inaczej.
Los chciał inaczej i jak Tiger 8-8 jest na kapie. Raz udało ci się w niego strzelić, ale tak naprawdę, żeby celnąć w jego miękką przestrzeń, musisz się wysunąć, a wtedy dostajesz od niego bombę. Zobaczymy. No tutaj o dziwo przebiłeś, mimo to, że gold, ale to jest tylko 230, a tam ma 250 pancerza, no przebiłeś. Tym razem się nie udało. O dziwo ten niebieski gracz nie potrafi coś w ciebie celnąć. Nie?
No to próbowałem w KM-a wcelować, ale też no nie. Prawdopodobnie na auto mierzył we mnie, no, bo w ziemię idzie. Też mogłem spokojnie przymierzyć.
No. No i Ridley Waters jest zrobiony, czyli ósmy kill. Ten czołg, czekaj, zobaczę, co piszą tutaj na stronie. Wprowadzony na stan armii w 1944 roku, do końca wojny wyprodukowano 965 pojazdów. Czołg pozostawał w służbie do lat 70. Myślę, że w ogóle warto jechać medami radzieckimi, bo czy też T-34 z tą spamerską lówką, czy T-34 85 z fajną 85, czy też T-44, T-54 i obiekt 140. Wszystkie te czołgi są naprawdę świetne. 9 zniszczonych czołgów już chyba nie dadzą ci zniszczyć 10.
No i zacne obrażenia jak na meda. Aha, właśnie, działo 250 uszkodzeń, 170, 175 penetracji. Jeszcze miałeś nadzieję na pula.
No i tu miałem nadzieję, chociaż, że ta 44 ubije tę Jad Panterę, ale zdesantuje się.
Ja jeszcze chciałem się spytać, PMHC-A, czyli to jest Akademia klanu PMHC, tak?
Akademia to.
Czy naprawdę jest taką
Nie spełniam wymogów, jeżeli chodzi o 10. tier akurat tutaj.
jest to tak naprawdę taka akademia, czy PMHC-A w zasadzie jest klanem normalnie walczącym na turniejach i tak dalej?
Gramy CW, udaje nam się prowincję zdobywać. Właśnie teraz na obwodzie archangielskim siedzimy sobie ładnie. No i...
Czyli w przyszłości niekoniecznie musisz dojść do głównego klanu, bo PMHCA też jest dobrym klanem przecież, nie?
Dokładnie.
Okej, wynik. No to jak mówiłem, Ridley Waters, Top Gun, High Caliber, jakieś dziwne medaliki, takie odznaczenia, których nazw nie przeczytam. No i obrażenia bardzo ładne, bo 5776, 9 zniszczonych czołgów i 1766 głównego expa. No i dlaczego mówiliśmy, że fajnie, żeby pokazać ten czołg? Ponieważ właśnie na stronie Domina można przeczytać, że od 1 do 15 listopada będziemy mogli za o 30% taniej kupić czołgi dochodzące do obiekta 140 od 8 tieru. Jak wiadomo, do T-54 dochodzą 3 czołgi, czyli obiekt 416, T-44 oraz T-54 LT. I te wszystkie 5 czołgów będą o 50%, o 30% tańsze, z czego się bardzo cieszę, bo będę kupował T-54 LT. Więc jeżeli ktoś ma teraz do kupienia jeden z tych czołgów, warto poczekać te 10 dni i kupić to za 30% taniej. Tak samo jak właśnie ty zrobisz, nie?
Dokładnie. Tylko że ja dziewiątkę.
Okej. No to chyba wszystko. Czas na pozdrowienia.
No to pozdrawiam bardzo serdecznie całe, znaczy wszystkie korpusy PMHC. No i to tyle.
Wszystkie korpusy, czyli ich jest tam ile? PMHC 1, 2
Akademia i weterani.
i weterani 4.
4.
Okej, dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się.